Masz słup na działce, możesz zarobić tysiące, nawet jeśli stoi tam od 30 lat. Ile razy spotkaliście się z czymś takim albo macie u siebie na działce coś takiego, że stoją słupy. Te słupy stoją już od lat. Prosicie się jakiegoś PGE, Tauronu czy kogokolwiek, przestawcie mi ten słup, bo jak ten słup tutaj stoi, to mi to bardzo przeszkadza w budowie mojego domu. Albo no, problemów jest co nie miara. Zazwyczaj jest odmowa, zazwyczaj jest powiedziane, że jest to, słuchajcie, przez zasiedzenie, przez to, że tam jest służebność przesyłu i tak dalej. Ostatnio nawet jak rzuciłem takie hasło, bo będę chciał zrobić materiał Halo Sprawdzam, na który was już dzisiaj zapraszam bardzo serdecznie i napiszcie mi tutaj w komentarzach pod tym newsem, czy i jakie pytania zadalibyście operatorowi w tych sprawach. A teraz ten news, o który tutaj chciałbym wam powiedzieć. 2 grudnia 2025 roku Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok, który blokuje firmom energetycznym możliwość darmowego zasiedzenia twojej ziemi. Koniec z wymówką. Słup stoi tu od komuny, więc jest nasz. Nic bardziej mylnego. Co możesz zrobić? Możesz żądać zapłaty za ostatnie 6 lat bezumownego korzystania i stanowienia corocznego czynszu. Jeśli przegrałeś kiedyś sprawę, bo słuchajcie, o co chodzi. Trybunał w 2025 roku 2 grudnia orzekł, że ta służebność sprzed 30 lat nie było czegoś takiego jak służebność i dzięki temu ludzie wygrywają teraz sprawy. I uwaga, tutaj alarm dla was. Jeśli przegrałeś kiedyś sprawę o słup przez zasiedzenie, masz teraz tylko 3 miesiące na jej wznowienie. Sprawdźcie księgi wieczyste, bo prawo w końcu stoi po stronie właściciela. Także bierzcie pod uwagę to, że jesteście w stanie w tej chwili doprowadzić w końcu waszą sprawę ze słupami do porządku i już nie ma takiego czegoś, jest precedens, skoro jest precedens, jesteśmy w stanie podważyć takie postanowienia naszego zakładu energetycznego. Oczywiście musimy pójść do sądu.